Po moim ostatnim filmie z projektorem dowiedziałem się, że film jest nic nie warty, ponieważ nie zmierzyłem pokrycia gamutu barwnego, a i nie powiedziałem, że wbudowany Android TV na pewno wykrada twoje dane. A, no i najważniejsze, w tajemnicy przed wami na złość wam wszystkim zarobiłem pewnie z 7 koła, bo przecież projektor był za darmo, a linki afilacyjne. Wrócimy do tamtych tematów, ale pochwalę się, że do testu wziąłem kolejne 3 projektory. Skoro to taki świetny biznes, to może w końcu zmienię kangura na Teslę czy coś. Uważny obserwator mógł zauważyć, że mój setup projektowy nieznacznie się zmienił. Tam już nie stoi stołek, na którym stał projektor, a tam nie ma już głośników, które stały tutaj pod ścianą szumnie zwaną moim ekranem projektorowym. Teraz projektor dorobił się dedykowanego stojaka, a głośniki wyparowały do biura. I powód jest jeden. Mozart 1 Pro. Podobnie jak w poprzednim projektorze mamy tutaj urządzenie all-in-one. Nie jest więc to tylko projektor. To nie jest tylko urządzenie, które wyświetla obraz. Jest również głośnik monofoniczny, 16W oraz Android TV. Producent deklaruje, że rzutnik ten rzuca nam na ścianę obraz o jasności 900 ANSI lumenów w natywnej rozdzielczości Full HD. Tak jak poprzedni projektor, poprzedni mam na myśli Wanbo Da Vinci, ten, który testowałem w poprzednim filmie, ten też posiada stopkę, która podnosi go o 7 stopni względem ściany. Tak samo jak poprzedni, ten też posiada automatyczną korekcję trapezową, sam wyostrzy się na ścianę i sam ominie przeszkody, jeśli go o to poprosimy. Czy jasność tego projektora jest prawdziwa? Nie mam zielonego pojęcia. Nie mam ani laboratorium, ani narzędzi, aby profesjonalnie pewnie to sprawdzić. Projektor ten, mowa o Mozart 1 Pro, jest zauważalnie jaśniejszy od Da Vinci, którego jasność była deklarowana na poziomie 600 ANSI lumenów. A w porównaniu z innymi projektorami? No, wygląda to następująco. Co zyskujemy, zwiększając jasność projekcji obrazu z 600 na 900 ANSI lumenów? No więc obraz taki da się oglądać w dzień. Nie jest to naturalnie tak kontrastowy i tak soczysty obraz jak z telewizora, ale tak w dobrą pogodę, w takim mieszkaniu jak to, które ma bardzo jasną południową ekspozycję, przygotowując odpowiednie pomieszczenie, możemy oglądać rzucane przez ten projektor treści. Nie trzeba mieć Nobla z fizyki, żeby rozumieć, jak to wszystko działa. Ta ściana jest jasno-szara, więc to będzie najciemniejszy element wyświetlanego na niej obrazu. Jeżeli na obrazie, który na nią rzucimy, będzie cokolwiek czarnego, to ten czarny magicznie nie przyciemni się od tego. On będzie dokładnie taki. Dla porównania czarny telefon Szara ściana, która na obrazie będzie musiała udawać kolor czarny. Projektor nie potrafi świecić na czarno, projektor nie potrafi przyciemnić obrazu, więc jedyną jego mocą będzie moc źródła światła. A ta swoją moc nie bierze z powietrza, bierze z waszego gniazdka. Ten projektor pobiera maksymalnie 180 W i trzeba się liczyć z tym, że obraz będzie jaki będzie. Oczywiście są projektory znacznie jaśniejsze, takie, które potrafią pobrać i kilowata 100. I wtedy obraz, rzucany obraz będzie jasności 10 tysięcy ansilumenów. 11 razy jaśniej. Tylko że taki projektor no, kosztuje odpowiednio więcej. A no jest głośniejszy, więc nie postawisz go przy uchu, a ten jest bardzo cichy. No ogólnie będzie miał swoje wady, mimo że będzie jaśniejszy i będzie można go oglądać w dzień. Wbudowany w ten projektor głośnik pozwala cieszyć się rozrywką i nie przeszkadza w niej, to jest dobre określenie. Nie dostaniesz tutaj idealnego stereofonicznego dźwięku w jakości hi-fi, bo głośnik masz jeden i prawdopodobnie będziesz miał go gdzieś z jednej strony z tyłu głowy. Dźwięk z tego głośnika jest jednak donośny, przyjemny i potrafi być tak głośny, że znacznie utrudni rozmawianie innym mieszkańcom w domu. Jak na moje ucho to brakuje mu znacznie wysokich tonów, ale z drugiej strony swoją jakością i swoją głośnością całkowicie deklasuje to, co mam w telewizorze, czy głośniki klasy... Gdzie to leży? O! Tego typu. I absolutnie nie mówię, że to jest zły głośnik, tylko że ten po prostu gra lepiej. Dźwięk całkowicie wystarcza do obejrzenia filmu z kina familijnego Shrek, Shrek 2,
Dziękuję! Bardzo dziękuję! Zostaję do środy. Taka imprezka.
jakiś film o kaczkach, z których jedna wstydziła się zrobić dwójki jak leciała. Obejrzysz na tym spokojnie mecz, czy skonsumujesz treści jakieś durne z YouTube'a. Ale jeżeli miałbym obejrzeć sobie na przykład Gwiezdne Wojny, albo Helikopter w ogniu, o! Tego, Piraci z Karaibów, albo Titanica, definitywnie będzie tu brakować. Jakość tego dźwięku nie jest taka, żeby szukać pojedynczych smyczków, czy oddzielać jeden werbel od drugiego. Wystarcza do oglądania filmów, ale nie zadowoli audiofila. Ostatnią rzeczą, o której powiem, będzie Android TV, który jest dla mnie całkowicie przeźroczysty. I to jest dobra rzecz. Jest on dokładnie taki, jakiego oczekujesz. Jest dokładnie taki sam jak w każdym telewizorze, jaki w życiu widziałem, czy w każdym dokładanym Android TV sticku, jaki wpadł w moje ręce. Nie jest ani szybszy, ani wolniejszy, ani głośniejszy, ani nie odpala się jakoś super długo, ani super szybko. Całe urządzenie odpala się w okolicach 30-40 sekund. Nie gubi połączenia z Wi-Fi, nie gubi połączenia z Bluetoothem, nie rozłącza mi głośników.
I wystarczająco szybko reaguje na polecenia z pilota. Bez problemu zainstalujesz tutaj wszystkie aplikacje do platform streamingowych, jakie sobie wymyślisz. Netflix, HBO, ten, jak tam, Prime Video. No, wszystko działa i odtwarza szybko, sprawnie, skutecznie, bez opóźnień, bez przycinek. O to w tym chodzi, nie? Ja na przykład lubię też życie na krawędzi, więc zalogowałem się tutaj na własnego e-maila. I jeszcze do tej pory nikt mnie nie zhakował. Ale jak ktoś mnie zhakuje, to dam wam znać. No chyba że haker usunie mi YouTube'a, to wtedy nie dam. Ten projektor, ten zestaw multimedialny all-in-one, nazywajmy rzeczy po imieniu, to fajny, kompletny sprzęt, dający przyzwoitą jakość dźwięku, obrazu i przyzwoite doświadczenie, jeśli chodzi o Android TV. I absolutnie nie jest to ani wybitny projektor, ani wybitny głośnik, ani wybitne urządzenie do wyświetlania treści, ale powiedzmy sobie szczerze, jeżeli budujecie w domu swoje własne małe kino i będziecie mieli na to osobne pomieszczenie, nawet nie pokój, ale może piwnicę, świetnie odizolowaną i świetlnie, i dźwiękowo od reszty domu. Światło tam będzie o idealnej w punkt temperaturze, które nie zaświeci ani na ciepło, ani na zimno tego, co wyświetla projektor. Jeżeli będziecie tam mieli dźwięk 7.1, 8.1, tak, że będziecie słyszeć przebiegającą antylopę na tyle realistycznie, że będziecie się odwracać, czy na pewno nie biegnie wam za plecami, to nie ukrywajmy, no nie jest to produkt dla was. Ale jeżeli chcecie tylko, albo w sumie aż kilka razy w miesiącu spędzić czas z rodziną, z dzieciakami, otworzyć swoje własne małe kino domowe i cieszyć się dużym obrazem o wystarczającej jakości, bo on nie jest niebieski, nie jest fioletowy, nie jest nieostry czy jakiś przeostrzony, to ten produkt sprawdzi się wyśmienicie. W 100% zaspokaja potrzeby takiego widza jak Henio czy Hania. Shrek jakiego jest koloru?
Zielony.
A osioł jest szary, niebieski czy czerwony?
Szary.
A kot w butach? Bardziej żółty, bardziej rudy czy bardziej czerwony?
Rudy.
Tak bez zastanowienia? Absolutnie nie wymagam od taniego projektora, żeby w 100% celnie trafiał z pokryciem barw. Tak samo jak nie wymagam tego od telewizora, nie wymagam tego od tabletu czy telefonu. Wymagam tego od monitora graficznego, na którym przygotowuję zdjęcia dla moich klientów czy filmy dla was, dla moich widzów. A pamiętajmy, że większość społeczeństwa ustawia sobie tryb nocny w telefonie i wtedy ekran świeci na żółto i kiedy ja na to patrzę, dostaję palpitacji serca, a dla większości ludzi nie ma to najmniejszego znaczenia. I muszę tylko jeszcze jedną rzecz powiedzieć, bo nie wytrzymam, nawet tego nie rozchodzę. Twierdzenie, że w tego typu urządzeniach liczy się wyłącznie jakość obrazu, No to jest żart z was. Żart użytkowników. Gdyby tu się liczył tylko obraz, to by nie było ani głośniczka, ani Android TV, ani gwintu statywowego. Skoro liczy się tylko obraz, płaćmy tylko za przetwornik, płaćmy tylko za soczewkę. A jednak z jakiegoś powodu ktoś z was mógł wybrać taki oto kompletny produkt, godząc się w jakiś sposób na pewne ustępstwa. Jeżeli masz do wydania 150 tysięcy złotych i idziesz do salonu samochodowego z myślą, dla mnie liczy się tylko silnik, wrażenia z jazdy, to nie idziesz do salonu Renault i nie kupujesz nowego Kangoo. W Kangoo włożysz całą rodzinę, w Kangoo przypniesz przyczepę z łodzią, w Kangoo przewieziesz szafę bez kładzenia foteli. Jeżeli dla ciebie się liczy adrenalina z jazdy i moc silnika i masz 150 tysięcy złotych, to kupujesz sobie nową Mazdę MX-5. I tu jest 1,5 litra, i tu jest 1,5 litra, i to jest nowy samochód z salonu, i to jest nowy samochód z salonu. I porównując je bezpośrednio do siebie, z czystych danych z tabelki, można uznać, że Mazda MX-5 jest lepsza od Renault Kangoo. Ale czy dla każdego ilość tych samochodów, która jeździ po ulicy, mówi sama za siebie? Także Stingler, teraz możesz podejść do każdego kierowcy Renault Kangoo i mu powiedzieć, jakbyś kupił Mazdę, to miałbyś lepszy stosunek mocy do masy, większą frajdę z jazdy. Dealer w salonie cię oszukał i jeszcze pewnie chciał na tobie zarobić pieniądze. A ten projektor wysłał mi Geekbuying, podobnie jak poprzedni, też nie sam kupiłem, też go dostałem. Link do niego znajdziecie w opisie i będzie tam jakiś kod promocyjny, bo chyba mi wysłali. Czy zarobię na tym filmie? No ja kurde mam nadzieję. Shrek?
Mhm.
Jakiego jest koloru?
Zatrzymałeś to w momencie, gdzie wygląda jak żółty.
To zła odpowiedź.
Ale to w tym momencie akurat zatrzymałeś, gdzie jest w cieniu i ciężko określić jego.
Za żadną Mazdę bym cię nie oddał.